W środę 18 października redakcję Życia Rawicza odwiedzili uczniowie ze Szkoły Podstawowej w Sierakowie.
Nazywam się Piotrek Pląskowski. Ignacy Oczek. Jurek Piątkowski. Piotr Olech. Kornel Krasy. Jordan Ostaszewska. Maja Stachowiak. Natalia Kasperczyk. Nina Siemka. Sofia Serdukowa. Maria Adamiszyn. Iga Maćkowiak. Tyna Wzdęga. Iga Sobczak. Martyna Gierlik. Maja Rendel. Antek Ratajczak. Witek Kopała. Fabian Olejnik. Kuba Tchubasewski. Wojtek Judeczka. Kuba Baja.
Dzisiaj redakcję Życia Rawicza odwiedzili pierwszoklasiści ze szkoły w Sierakowie. Rozmawiamy w tej chwili z Piotrem. Piotrek, powiedz nam, co najbardziej lubisz w swojej szkole?
To, że jest duża i że są fajni nauczyciele i fajni koledzy.
Czy masz już swojego ulubionego nauczyciela?
Tak.
A zdradzisz nam, kto to?
Pani Sylwia Smolikowska i pan Łukasiewicz.
Pierwszoklasiści mieli szansę obejrzeć od środka pracę redakcji i dziennikarzy. Mieli również możliwość do przeprowadzenia wywiadów.
Jak masz na imię? Iga Maćkowiak. Podoba Ci się w szkole? Tak. Podoba Ci się ta wycieczka, na której jesteśmy? Co najbardziej lubisz w szkole? Angielskie. Bawić się z koleżankami. Informatykę. Siadanie. Śniadanie. Uczyć się.
To jeszcze raz.
Antek grać w piłkę? Tak. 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 Chciałbyś, Antek, zostać dziennikarzem? Nie. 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 Tak.